Nie wiem, czy powiedzieć dobranoc, czy dzień dobry. No mamy już osiemnastego września, no akurat trzecia trzydzieści, no nie mogę spać, ale otworzyły mi się pewne tematy. Ostatni materiał o astrologii był, czy nie tylko o astrologii, ale również o astrologii był głównie poświęcony Neptunowi i yy, odjazdowi, który nam zafunduje yy, Neptun w, w rybach i Saturn. Przepraszam, woda z solą. Na, na zęby. Na zęby. Natomiast pominąłem dużo ważniejszy aspekt. Znaczy, czy ja wiem, czy dużo ważniejszy, no taki dosyć krót, krótkotrwały, bo chodzi o to, że za kilka dni, za tydzień, czyli tam tak mniej więcej zaraz po zaćmieniu słońca dwudziestego pierwszego, tam się pomyliłem, dziękuję za, za wsparcie, za komentarze. No, dwudziesty pierwszy, dwudziesty czwarty, no pomyliłem się. Ale tak mniej więcej dwudziestego czwartego, czyli za tydzień, Mars wyjdzie z wagi, wejdzie do Skorpiona. Ja o, o tym było, z tym, że tu nastąpi dosyć istotny aspekt, który pominąłem w poprzednim materiale, bo się koncentrowałem na czymś innym, równie istotnym. Mars wejdzie do Skorpiona i zrobi kwadraturę do Plutona. <laughs> No grubo. To jest w cyklu Marsa, obiegu Marsa wokół Słońca, który trwa około dwóch lat i przez dwa lata robi różnego typu aspekty do Plutona, bo Pluton porusza się bardzo wolno. No Słońce porusza się yy, trzydzieści dni w jednym znaku, tak? Rok, przez rok robi trzysta sześćdziesiąt stopni. Zaraz, moment. No dobra, zostawmy to tak. W stosunku do Ziemi. Przez rok robi trzysta sześćdziesiąt stopni. I to jest to koło kosmogramu. <clears throat> Natomiast Mars jest blisko Słońca i, i obiega go w dwa lata. Czyli przez dwa lata robi różnego typu aspekty do Plutona. A to jest dwóch największych agresorów.
w Układzie Słonecznym. Największy. I teraz za tydzień będzie no, ostatnia, ale ostatnia yy, yy, aspekt napięciowy Marsa do Plutona w dwuletnim cyklu Marsa wokół, obiegu Marsa wokół Słońca. Kwadratura dwieście siedemdziesiąt stopni, czyli, czyli pierwsza kwadratura to jest dziewięćdziesiąt stopni, tak? Po czym jest opozycja i teraz będzie kwadratura dwieście siedemdziesiąt stopni, czyli zamykająca cykl. Yy, najbardziej napięciowa. Ja bym tu taką opowieść wysnuł. No wyobraź sobie, w naszych polskich warunkach ryś czy żbik to są duże koty, spore koty, dzikie. No załóżmy ryś. Yy, spotyka się z wilkiem. I to było prawie dwa lata temu. Wpadli na siebie. Niespodziewanie wpadli, dwóch agresorów wpadło na siebie. Stłukli się, ścieli się, zwarli się i się jakoś tam szczęśliwie rozstali. Poranieni i tak dalej. Po czym minęło kilka miesięcy, była pierwsza kwadratura, dziewięćdziesiąt stopni. No bo to jest jednak jakiś tam las, jakieś tam środowisko, oni się mijają, mówiąc delikatnie, mijają się. Po czym była z, z rok temu opozycja, czyli oni się widzieli. Stanęli naprzeciwko siebie, opozycja. To jest mniej napięciowy aspekt, aczkolwiek również napięciowy. Już się nie zwarli, już nie było konfliktu, że się gdzieś tam minęli i mogło dojść do konfliktu. Była opozycja. Widzieli się. No bo żyją w tym środowisku, no to raz na jakiś czas się spotykają. Czego obaj nie chcą, bo wiedzą. I ryś, i wilk, że mm, może być różnie. I teraz jest jazda. Za tydzień y, Pluton y, i Mars zrobią kwadraturę i to w znakach takich dosyć gorących, bo y, Mars będzie w Skorpionie, czyli w Plutonie, natomiast Pluton jest w pierwszym stopniu wodnika, czyli w Uranie. Totalna rewolucja. Bardzo napięciowy aspekt.
Chwilowo mamy luz. Było dużo różnych napięciowych rzeczy przez ostatnie tygodnie. I teraz jak ta, opozy- ta kwadratura się zacieśni, czyli oni się zbliżają do siebie. No oni już widzieli się i jest kwadratura, czyli oni wiedzą, że się znowu będą musieli zewrzeć. I to jest paradoks. To zwarcie nastąpi za, yy, na, na wiosnę. A to jest taki przed, przedsmak tego. To są dwa archetypy, które się bardzo nie lubią. Są oba bardzo destruktywne, agresywne. I co jest paradoksem tego? Pluton yy, to jest mistrz destrukcji, mistrz transformacji, mistrz niszczenia. Z tym, że on lubi działać po cichu. Yy, bezpiecznie, powolutku, podskórnie, pod zasłoną. On robi swoją destrukcję, swoją transformację, ale nie lubi być widziany. Robi to po cichu. Natomiast Mars, również destruktor. Mówię o archetypach. Mówię w języku archetypów teraz. No on lubi być widziany. On lubi taką rozpierduchę robić, taką rozwałkę, żeby wszyscy to widzieli. I to jest paradoks. I ta kwadratura za tydzień te paradoksy pokaże, ponieważ jeżeli Pluton robi destrukcję i przemianę po cichu, po swojemu, uruchamia jakieś energie, robi to delikatnie, to tu Mars mu przeszkadza, bo Mars przychodzi i go bije po prostu. Jest otwarta walka. Pluton nie lubi otwartej walki, bo to go demaskuje. On, on jest mistrzem cichej walki, ukrytej, skrytej, transformacji skrytej. I to są dwa przeciwieństwa archetypu przemocy. I teraz będziemy mieli za tydzień okazję, zaraz po tym zaćmieniu Słońca w Nowiu, zobaczyć to, to napięcie, które pojawi się zarówno w naszym życiu, jak i w życiu społecznym, w życiu rodzinnym, w życiu biznesowym i, i w, generalnie w, w polityce.
I to jest, nie wiadomo, co z tego wyniknie, ponieważ, ponieważ Pluton nie lubi być demaskowany. On ma swoje plany, ma swoje zamierzenia, robi to po cichu, powoli, a Mars nie pozwoli mu na to. Mars go dopadnie i obnaży. Po czym na wiosnę dojdzie do koniunkcji za kilka miesięcy, czyli, czyli kolejnego zwarcia. Czyli może być tak, że pewne sprawy, które się działy do tej pory poprzez lato, yy, lato, na przykład nowe znajomości, nowe sytuacje, teraz, które się wyciszyły, lepiej, żeby zostały wyciszone, bo za tydzień i kolejnych kilka, kilka tygodni mogą się pojawić konflikty yy, zupełnie nieznane. No bo że to są nowe relacje, nowe znajomości, jakieś nowe układy. Być może dobrze zapowiadające się, być może nie, które chwilowo się wyciszyły, to w kwadraturze Plutona z Marsem możesz zobaczyć aspekty, których nie widziałeś do tej pory. Więc lepiej, moim zdaniem, lepiej to nie cisnąć, zostawić. Bo tam grube rzeczy mogą być. Pluton nienawidzi być zdemaskowany. Bo to dla Plutona bycie zdemaskowanym to jest najgorsza uraza. A jego agresywność, przemoc nie jest marsowa, nie jest wprost, nie jest silna. On nie walczy mieczem, on walczy raczej trucizną, delikatnie. Co też jest wyższą oktawą przemocy. Pluton jest wyższą oktawą Marsa, a Mars to jest wariat. On mieczem wywija, pałą. To jest bandzior.
I to jest bardzo, moim zdaniem, konfliktowe zestawienie archetypów właśnie Marsa i Plutona, bo tutaj to, to jest, no można by tak w języku ludzkim, znaczy wiesz, one nigdy nie umrą, są archetypy, ale one poprzez ich starcie, kwadraturę z nas, z ludzi, pewne tego typu energie mogą wychodzić. Pluton jest o destrukcji cichej, skrytej, a Mars o jawnej. I oni się nie znoszą. Dążą do tego samego innymi metodami. Także wrzesień, wrześ, koniec września, październik, trzeba bardzo uważać. <clears throat> No i tyle. Pomijając sprawy Neptuna, takie wiesz, sto lat samotności, Gabriel Garcia Marquez, to wszystko też. Ale to ten aspekt yy, yy, bardzo yy, dramatyczny, ponieważ no, Pluton jest w Uranie. No, Uran to jest rewolucja. Rozwałka wszystkiego. A Mars jest w Skorpionie. Skorpion to jest Pluton. No, ostrzej się nie da. Znaczy dałoby się, gdyby koniunkcja była, ale to jeszcze za parę miesięcy w wodniku. A, też jest, jest ważne. Ja parę razy nagrywałem materiały o znakach stałych, bo to jest bardzo trudne dwudziestolecie dla znaków stałych, typu wodnik, właśnie skorpion, o to, o czym mówimy teraz, Mars w Skorpionie, lew i byk, bo to są wszystko kwadratury. No dwadzieścia lat, te najbliższe dwadzieścia lat dla znaków stałych będzie bardzo, no powiedziałbym tak, optymistycznie twórcze i być może bolesne. I ta kwadratura się odbywa w znakach stałych. Wodnik, Pluton w wodniku i Mars w, w Skorpionie, to są znaki stałe. Opozycja do byka, kwadratura do lwa.
No co zrobisz? Dobrze o tym wiedzieć. Na przykład skąd twoja rozdrażnienie i zdenerwowanie się bierze. I nie winić siebie, czy, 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 czy partnera, czy sytuację życiową, tylko zrozumieć, że to no, z takimi obiektami jak Pluton i Mars, no to wszystko jest na ostrzu noża. Pozdrawiam.